Bohater tygodnia – borówki. Pod względem popularności borówki coraz częściej dorównują sezonowym truskawkom czy brzoskwiniom. Jako jeden z owoców o najsilniejszych właściwościach antyoksydacyjnych również znajdują się na szczycie listy. Słodkie, soczyste jagody od dawna stosowane były jako serum długowieczności i dobrego samopoczucia. Dlaczego powinny znaleźć się w naszym codziennym menu? Niskokaloryczne źródło antyoksydantów. Borówki należą do grupy owoców niskokalorycznych. sto gramów znajdziemy jedynie czterdzieści pięć kcal. Przy stosunkowo niewielkiej ilości dostarczanej energii czarne jagody są prawdziwą bombą pod względem zawartości składników odżywczych. sto gramów borówek znajduje się aż trzy przecinek dwa grama błonnika pokarmowego. Dla porównania sto gramów truskawek zawarte jest jeden przecinek osiem grama błonnika, sto jabłka dwa przecinek cztery grama, a w takiej samej porcji brzoskwini jeden przecinek dziewięć grama. Nie bez powodu borówki uznawane są za owoce o najsilniejszych właściwościach antyoksydacyjnych. Antocyjany w nich zawarte cechują się bardzo silnym potencjałem antyutleniającym. Mają zdolność opóźniania procesu starzenia. Korzystnie wpływają na wygląd naszej skóry, włosów i paznokci. Chronią nasz organizm przed rozwojem nowotworów. Wspomagają proces trawienia. Luteina i zeaksantyna w trosce o dobry wzrok. Jak alarmują lekarze, po dwa tysiące dwudziestym roku siedem przecinek pięć miliona starszych osób może stracić wzrok z powodu zwyrodnienia plamki żółtej oka, mówi doktor Łukasz Bobak z Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu. Zdaniem ekspertów Instytutu Żywności i Żywienia w Warszawie, zwyrodnienie plamki żółtej siatkówki u starzejących się społeczeństw krajów rozwiniętych przybrało już rozmiary epidemii. Schorzenie dotyka zwykle ludzi po pięćdziesiątym piątym roku życia. U osób powyżej sześćdziesięciu pięciu lat jest najczęstszą przyczyną ślepoty. Na ciężką postać zwyrodnienia plamki żółtej co roku zapada w Polsce dwadzieścia tysięcy osób, dodaje. Ratunkiem dla osób narażonych na rozwój zwyrodnienia plamki żółtej może być luteina. Związek ten chroni wzrok przed promieniowaniem ultrafioletowym niszczącym fotoreceptory, pochłaniając szkodliwe promienie U V. Luteina podawana wraz z flawonoidami i antocyjanami korzystnie wpływa też na siatkówkę i naczyniówkę oka, zapobiegając niekorzystnym zmianom rozwijającym się w obrębie narządu wzroku. Ze względu na zawartość luteiny oraz zeaksantyny, czarne jagody polecane są osobom, których oczy szczególnie narażone są na obciążenie, pracującym przy komputerze czy kierowcom.